Siemaneczko. Posłuchajcie. Na filmie nie powiedziałem, co to jest, bo mówię, nie wiedziałem. Ale jak zajechałem na rozładunek, to dowiedziałem się, że ładowałem części do tego właśnie samolotu. Do tego Antonow. On został uszkodzony podczas rosyjskiego bombardowania Ukrainy. Samolot Antonow uszkodzony. Podejrzewam, że tu będzie Antonow uszkodzenia największego samolotu świata. I nawet nie wiedziałem, że to ładuję do niego. Zobaczcie. Do odbudowy tego oto samolotu. Właśnie. Także do niego wiozłem graty, żeby go ogarnąć. Tak on wygląda rozdupczony, nie? Tak on wygląda rozdupczony, a tak wygląda... Może będzie... O, właśnie. Największy samolot świata. Także zapraszam do oglądania. Siemaneczko, będziemy ładowali dachem. Dach już jest otwarty. Także myślę, że nie będzie źle. Będę wam starał się to nagrać. Taka długa paleta dlatego dźwigiem i dachem, nie? Ale to leciutko, bo to waży wszystko całe 6 ton. Wow. Voila.
Okay.
You must eating, brother. For maximum on the front, yeah? We try how much we can do. All right.
First time I load something like this. Okay, we can put this one there or no?
Yeah, we can try.
Yeah.
Yeah.
Bo nie ma miejsca. Pierwszy raz taką paletę ładuję. No, wait. Wait, wait, wait. We put this one and we try.
Yeah.
Yeah, give me this one. We try again, yeah? For put on the front. Because it's long the pellets, so it's the best thing, put on the wall, yeah? We can try, we see what happened, yeah? I think so is the best thing, yeah? All right, mate. Come on, we try. Perfect. All right, come on. It's enough, it's enough, come. Give on the front. Here we go. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Come on, come on. Stop. And go down. Perfecto. Yeah. There we go.
Yeah, thank you.
No problem. Oh, what is this? I don't need this, brother. All right, so now what we load? The small one pellets or what?
Yes.
Okay, so I must move on the front, yeah?
I think we can. Yeah, you need to move a little bit over there and then we bring it with the.
All right. I close like this, the light.
No i dobra. Tamten nie pozwolił siurak nagrywać. A tutaj gościu mówi: dobra, nie ma problemu, postaw sobie kamerę, nagraj sobie. No i dobra. Załadowaliśmy tą długą paletę. Pierwszy raz coś takiego ładowałem w ogóle. Zobaczcie, normalnie wjechałem na halę produkcyjną gdzieś tutaj, nie? Masakra. It's okay? No i dobra. Normalnie jesteśmy na hali produkcyjnej, nie? Zobaczcie. Spróbuję wam to pokazać, tylko żeby tamten nie naszedł. Siusiak, bo będzie się czepiał. No zobaczcie, normalnie hala produkcyjna. Nie będę tu za mocno pokazywał, żeby zaraz mnie nie pogonili z tą kamerą, bo chciałbym wam pokazać to wszystko. Jak to?
These two pallets, just.
Yeah, I put one second. I put something. Ah. Rękawice. Założymy tu belkę, żeby palety nie pojechały mi do przodu, nie? O. Tak. I tak. Gotowe. Okej, come on. Nie wiem, po co mi te okulary, no ale kazali.
Soll ich mal ein Stück zurücksetzen?
This pallet on the left side, yeah? This one on the right side, and the small one on the center, okay?
It's another number.
It's not for me. Not for me.
Das
Ah, just only these two.
ja.
Okay.
So on the middle or on the left side?
On the middle. But for maximum, yeah?
Ja, heb noch ein Stück an. Heb noch mal an. Stück nach vorne.
Yeah, but take this one, the pellets is upstairs, take on the down, and you after you can push. Take this one on down.
Nimm das einzeln.
Yeah.
Okay.
Yeah, like that.
Also
Yeah, and you can push down, on down. All right. Yeah. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Stop. On down. You can take the second pellets and push, yeah, again. Take this one pellets and you can push or like that. But
Oh, sag mal.
no damage the pellet.
Warte mal zurück, warte. Oh, sag mal.
Come on, come on, come on, come on. Perfecto. Good. Super. Okay. Close the roof, yeah? Okej. Musimy zamknąć teraz dach. <clears throat> Voila. Thank you. Thank you so much. Have a nice day. Yeah. No i dobra.
Nie uwierzycie, jakie jaja. Kurde, miałem już wyjeżdżać. Oni do mnie mówią, że dostali informację, że mam załadować jeszcze jeden taki zestaw. I teraz wszystko trzeba przestawiać. Ja pierdolę, tu gorąco na tej hali, w samych bluzach, a ja już mokry jak pies. Dobra, także nie wiem, przyszedł ten kierowniczek, to nie wiem, czy się uda to nagrać, ale spróbujemy. Także teraz dzwonię do spedycji, wyjaśnić to i będziemy w kontakcie później. Okej, słuchajcie, dzwoniłem do spedycji, wyjaśniliśmy temat. Nie mamy nic więcej ładować, bo była umowa na dany przewóz na 3 palety, na wagę 6 ton. Tyle załadowaliśmy, więc wyjeżdżamy. Niech drugie auto sobie bierze to resztę. Tak powiedziała spedycja. I tyle.
Słucham.
Jak chcą, to możemy podesłać im drugie auto i załadować resztę. Taka była umowa, tak jest w zleceniu, tak są wystawione wszystkie papiery. Ja wszystkie dokumenty na ręku mam, CMR-ki, te jedynki, wszystko mam, także wszystko jest legitnie. Więcej nas nie interesuje. Wiecie jakie jaja. Teraz się dojrzałem, że nie oddałem cieciowi, bo machnął, żebym jechał. Nie oddałem mu plakietki, nie? Nie będę z drugiej strony pokazywał, bo jest nazwa firmy i tak dalej. Nie oddałem mu tej plakietki, <laughs> kurde. Ciort, może kiedyś przy okazji będę, to się odda. Już teraz nie będę wracał się 4 km czy 5. Dobra. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku z transportu Majkiego. Posłuchajcie, jakie jaja. Nie mogę się zdecydować. Odezwał się klient do spedycji i prosił, żeby wrócić się na miejsce załadunku i jednak załadować jeszcze te dwie paczki i że będzie dopłacał za tą kasę.
Skręć w prawo, następnie miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
Także wracamy się na tą firmę doładować jeszcze towar. To przy okazji oddam <laughs> to dziadostwo. No i co? Ponoć mają na mnie czekać, nie? Bo firma robi do 16. Zobaczymy. Cofnąłem się 22 km, czyli 44 km nadrobione, nie? Zobaczymy, co to z tego wyjdzie teraz.
Po 80 metrach miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
Ojajajajajaj. Dobra. Lecę do biura. Zobaczymy, co oni powiedzą, co z tego wyniknie. Także dam znaka.
Cygany. Ha, no i tak. Posłuchajcie. Moi drodzy widzowie, zostałem zrobiony w jajo. Powiedziano mi, że będą na mnie czekali i załadują te dwie paczki jeszcze dzisiaj. Zajechałem na firmę, no i spotkałem tego kierowniczka z magazynu i zaśmiał się, mówi, jutro rano. Ja mówię, dlaczego? Powiedzieli mi, że będą czekali na mnie. Nie ma szans. Ja mówię, czemu? Wszyscy poszli już do domu. Zapraszam jutro 7 rano. Dzwonię do spedycji, mówię, niemożliwe, dobra, ja już tam dzwonię. Dzwoń, zobaczymy, co zrobią. Także dogramy coś jeszcze z decyzji, jaką podejmie moja firma. Czy jedziemy tak jak jest, czy czekamy do jutra? Zapaliłem światło, dogrywam <laughs> ostatni kawałek już. Teraz już nawet telefonów nie odbieram. Firma jest zamknięta, załadunek jutro 7 rano, najwcześniej. No i w końcu wyszło na to, że jednak nie ładujemy, jedziemy z tym, co mamy, także spierdzielamy. Sayonara. Takie to życie w transporcie. Raz tak, raz tak, jak baba w ciąży. No ale cóż, życie. Siemano.